Nie mogłabym nagrać tego odcinka w innym miejscu niż to miejsce, w którym spędziłam ostatnio tak dużo czasu i nawet nie ostatnio, ale po prostu no, muszę to nagrać tutaj. Więc dzisiejszy odcinek to nie jest typowy odcinek o dzierganiu, chociaż pokażę Wam, co skończyłam i co będzie niedługo w odcinku. Dzisiaj główną rolę będą grały torby, które zabieram na jutrzejszy Yarnfest do Wrocławia. O tym wszystkim będzie w dzisiejszym odcinku, bo to będzie krótki odcinek, myślę, i będzie bardziej poświęcony torbom, które szyję i które trafiły do Waszego serducha, za co jestem Wam niesamowicie wdzięczna, więc zostańcie tutaj chwilę ze mną i już tutaj próbuję nie wprowadzać dodatkowego chaosu. Witajcie! Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to cześć, ja nazywam się Judyta i w zasadzie to dziergam, dziergam, bo to jest moja pasja i to jest coś, co pokochałam. I właśnie prezentuję się Wam w moim nowym swetrze, którym jeszcze nie opowiadałam, a który pokazywałam już tutaj miliard razy i ten miliard razy w trakcie jego robienia. I ten sweter zabieram ze sobą jutro na targ. Jestem nim zachwycona po prostu i będzie jako ten sweter będzie miał swój odcinek, który mam nadzieję, że niedługo się tutaj pojawi, bo jest to po prostu coś cudownego i z największą przyjemnością będę robiła taki drugi, nie popełniając wszystkich błędów, które popełniłam w tym swetrze, który jest rozcinany, ale o tym wszystkim będę opowiadała Wam następnym razem. Dzisiaj o torbach. <laughs> Dzisiaj o torbach, bo dzięki temu, że robię na drutach, to też dzięki temu zaczęłam szyć. Zaczęłam szyć torby, które pierwsza torba miała być prezentem dla mojej mamy na urodziny, bo nie miała takiej torby, nie miała żadnej torby, a ja stwierdziłam, że te torby, które były kilka lat temu dostępne, to były torby, które albo były jakoś koszmarnie drogie i nie były polskie, żadna z tych rzeczy nie była polskie, które kilka lat temu można było dostać i nie podobały mi się. Główna rzecz, żadna, która torba była dostępna, mi się nie podobała, więc stwierdziłam, że dla mamy uszyję torbę, która chociaż mi się będzie podobała. I tak się stało, że ta torba, która spodobała się mamie, spodobała się także Wam. Zaczęłam je pokazywać na Instagramie i nie spodziewałam się, że pokocha je ktokolwiek inny niż tylko ja i że ta kwiatowa dusza, chociaż tutaj dzisiaj są kratki głównie, dużo kratek jest, ale że ta moja kwiatkowa dusza tak się tutaj będzie mogła wyżyć i będzie mogła robić coś cudownego. 3 lata temu jeszcze nie szyłam, a teraz szyję i muszę się rozebrać, bo jest mi tak ciepło. 3 lata temu jeszcze w zasadzie w ogóle nie szyłam, zaczynałam właśnie z tymi torbami i dzisiaj jestem z siebie niesamowicie dumna i chcę Wam pokazać te torby, które zabieram ze sobą do Wrocławia. I zanim Wam je pokażę, jeszcze kilka słów, które chciałabym w pewien sposób Wam tutaj różne rzeczy wytłumaczyć. Wytłumaczyć trochę nie na zasadzie tego, że muszę się przed kimś usprawiedliwiać, ale chciałabym, żeby te pewne rzeczy były bardzo jasne, bo w tym roku mogliśmy się spotkać na targach w Krakowie, które były w kwietniu, Yarnmark w Krakowie.
Krakowski Jarmark. I one były pod koniec kwietnia. Ja w marcu miałam operację, więc rzeczy, które szyłam w grudniu, styczniu i w lutym, były właśnie na tych targach kwietniowych i tam mogliście je dostać. Po kwietniu uszyłam taką bardzo małą serię. Po kwietniu dostępne były tylko stokrotki, to był taki mały rzut. Ja jeszcze udało mi się 4 tutaj te torby, albo 3, nie pamiętam. Czy jedną nie chcę sobie zostawić, ale że nie ma sznurków, to właśnie nie mogę sobie przypomnieć, czy jedna jest dla mnie, bo... A nie, te idą, widzę, że jeszcze mam resztkę tej tkaniny, więc jak będę chciała, to sobie <laughs> jeszcze coś uszyję. W każdym razie te też ze mną idą do Wrocławia, muszę im wciągnąć jeszcze nitki, widzę, że nie mam nitki, sznureczki tutaj. I to była taka mała partia, która też była dostępna, one się wszystkie te torby rozeszły przez... Pokazałam je na Instagramie, one się bardzo szybko rozeszły i od tego czasu do targów wrocławskich, czyli do jutra, nie miałam sprzedaży, nie szyłam toreb, nie szyłam po cichu komuś torby, tylko po prostu ich nie szyłam, bo to, co dzisiaj zobaczycie, te, które Wam tutaj pokażę, to są torby właśnie, które zabrały mi ten czas wakacyjny, cały czas wakacyjny na szycie, bo szycie tych toreb zabrało mi bardzo dużo czasu, a że też wymyślałam właśnie, żeby było coś trochę chociaż nowego dla Was, no to mi po prostu zabiera czas. Oprócz tego w pierwszej mojej pracy jestem fotografką, więc ten sezon wakacyjny jest dla mnie sezonem, w którym jeszcze bardziej pracuję niż normalnie, dlatego tych toreb, one nie są tak super dostępne, jak czasami bym chciała i są też dostępne w takich mniejszych rzutach, jeśli chodzi o tkaniny. Więc jak już mam prawie ten cały wstęp za sobą, to mogę Wam teraz pokazać torby, które właśnie ze mną pojadą do Wrocławia i być może niektóre z tych kolorów, nie być może, na pewno niektóre z tych kolorów pojawią się na następnych targach, na których mnie będziecie mogli spotkać. To będą Katowice 25 października. I później, możliwe, że jeszcze będę chciała, żeby jakieś torby przed świętami można było kupić online dla wszystkich osób, które po prostu nie mają możliwości pojawienia się na targach. Natomiast ja bardzo chcę robić ukłon właśnie w stronę osób, które na tych targach, na te targi przyjadą specjalnie, z daleka, nie z daleka, po prostu które się tam pojawią. W tym roku mnie już nie będzie na innych targach, a w przyszłym roku planuję Kraków. Bardzo bym chciała, żeby to był Kraków. Nie będę tutaj mówiła, dlaczego mnie nie ma na innych targach. Po prostu na tych na razie jestem. Bardzo się z tego cieszę. I bardzo bym chciała, żeby te torby można było kupić po prostu właśnie, wiecie, przez internet, żeby to było też dla Was wygodne. Na razie z różnych powodów nie. Głównie dlatego, że po prostu mam dwie ręce i mam bardzo, wiecie, to szycie mi po prostu tak dużo czasu zajmuje. I jeszcze jedna rzecz, która też wydaje mi się, że ja bym ją bardzo chciała podkreślić, to prawdopodobnie jedną z tych toreb każdą z tych toreb dałoby się uszyć dużo szybciej niż ja ją szyję.
Ale moja dusza i moje sumienie nie pozwala, żebym nie spała po nocy z powodu tego, że jakieś rzeczy są przeszyte raz i że, nie wiem, coś się Wam może rozpruć. Wizja prucia, tego, że Wam się podczas użytkowania te torby prują, że one nie są jakościowo dobre, że one jakościowo właśnie się, nie wiem, coś się z nimi niefajnego dzieje, to jest dla mnie najgorsza rzecz na świecie. I po prostu mi nie chodzi o to, żeby coś było ładne przez 5 minut, a potem nie. To są torby, które można prać, ja je po prostu piorę, ja je prasuję, więc one ewentualnie trochę mogą się zrobić mniej puchate niż są na początku, ale jakby tyle, jak je potraktujecie delikatnie, to nic się, w miarę delikatnie, to nic się z nimi nie stanie, nie można ich wirować, ale po prostu powykręcać i potem zwyczajnie żelazkiem z parą po prostu przejechać, najlepiej przez ściereczkę i nic się im nie dzieje, są dalej idealne do użytkowania. Więc dla mojego komfortu psychicznego, dla mojego spokoju duszy i sumienia i mam nadzieję, że też dlatego, że Wy to będziecie widzieć podczas użytkowania tych toreb, że one są jakościowo fajne i że są fajne, są wspaniałe jakościowo. Nie mam różu? No to teraz Wam pokażę. Tylko muszę znaleźć tutaj dobre miejsce, bo już Wam chcę pokazać te torby. Po tym długim, przydługim wstępie pokazuję Wam wszystko, co jedzie ze mną do Wrocławia. Pokazuję Wam też torby, które prawdopodobnie, tak myślę, tak podejrzewam, że mogą ze mną z Wrocławia już nie wrócić i niestety nie będą dostępne, bo ewentualnie mam jakieś resztki tej tkaniny, ale wiecie, jak mam jakieś absolutne resztki tkaniny, to trochę chcę to zostawić dla siebie. I tyle. No. W każdym razie te tkaniny są po prostu niedostępne. Krateczki jadą ze mną w 5 kolorach, ale Wy już je <laughs> widzieliście, te krateczki, bo jest granatowa, jest taka bardzo ciemnozielona, jest jaśniejszo zielona, jest żółta trochę, to jest trochę inna kratka i jest taki, no, pudrowy róż po prostu. Wszystkie te torby, które szyłam, chyba nie mam żadnej, która by już tego nie miała. Wszystkie te torby mają możliwość dopięcia się tutaj do paska. Będę miała ze sobą kilka pasków, ale mam ich tylko kilka, więc nie wiem, czy w ogóle ktoś będzie zainteresowany, ale mam kilka czarnych pasków. Ciągle czekam na brązowe, bo brązowe tutaj też pasują, wiecie, w takim jesiennym klimacie idealnie, ale na przykład do tej granatowej wydaje mi się, że tylko czarny pasuje. Zresztą to jest akurat kwestia tego, co kto lubi, więc takie torby z falbanką sobie ze mną jadą. Jest ich po kilka sztuk z każdego koloru, więc mam nadzieję, że będziecie mogli wybrać te, które Wam najbardziej pasują. Na pewno jeszcze w Katowicach się pojawi zieleń. Możliwe, że nie pojawi się granat, bo ta tkanina jest niedostępna, więc jeszcze jakiś taki malutki żółt granatu będzie, ale no, będzie go bardzo mało. Trochę więcej się pojawi tego takiego koloru jaśniejszej zieleni i trochę inna żółta krateczka i tak samo róż, więc to są w miarę bezpieczne kolory, które pojawią się. I ja teraz też muszę to powiedzieć, <laughs> że pojawią się też jeszcze inne kolory kratki, która bardzo kojarzy mi się z jesienią. Tak po prostu bardzo, że ten taki jesienny vibe, no wskoczymy w niego, myślę, tak fajnie w niego wskoczymy. Więc to są krateczki, które jadą. Oprócz tego mam jeszcze kilka krateczek, które nie mają nitki do podcinania, które nie mają falbanki, ale jest ich chyba 3, więc takie torby, te torby też będą. Więc to jest pierwsza para. Rzeczy, której Wam nie powiedziałam, to wszystkie kratki są w mniejszym rozmiarze, to są takie bardziej, no, mniejsze torby po prostu. Nie mam takich dużych toreb w kratkę uszytych żadnych, są mniejsze. Z mniejszych toreb będą też te trzy tkaniny, które już widzieliście, które były dostępne, czyli niebieskość, czyli ten taki wakacyjny, letni luz w postaci takich różowych kwiatuszków tutaj i brzoskwiniowych. I będzie też taki bardzo, wydaje mi się, jesienny klimacik, czyli takie, no, takie letnie pole, takie już właśnie na jesień. I to są te torby, które zaczęłam szyć, czyli te, które mają falbankę na górze, ale nie mają tej dodatkowej falbanki. Czyli takie te dosyć klasyczne tobołki. I te torby, które już widzieliście w tych kolorach, one są dostępne też jako duże torby. Jako duże torby i różnica między dużymi a małymi na żywo jest spora. Tutaj no aż tak tego nie widać, ale rzeczywiście ta różnica w możliwości upchnięcia tutaj swetra, tutaj tylko raczej połowy swetra, no to w zależności co kto potrzebuje. Więc będą i te małe, i te duże torby. Są małe i duże torby. I teraz Wam pokażę jeszcze trzy torby, trzy tkaniny, które nie były dostępne wcześniej i niestety też raczej nie będą dostępne na innych targach, przynajmniej nie na tych najbliższych, bo tkaniny są niedostępne. To jest taki fioletowe kwiatuszki, różowe kwiatuszki i taki granat. I te torby też będą dostępne właśnie w trzech rozmiarach, czyli w dwóch rozmiarach, czyli duże, duże, duże torby i takie i maluszki. Te trzy piękności po prostu takie ze mną też jadą. I teraz Wam jeszcze pokażę rzeczy, które odłożyłam, bo były dostępne w Katowicach, a potem je odłożyłam, żeby można je było właśnie jeszcze do Wrocławia zabrać, bo to są kosmetyczki, mini kosmetyczki te w kwadraty. Kilka mi ich jeszcze zostało, więc tych kilka no właśnie w różnych kolorach ze mną sobie jedzie i je będę miała. I oprócz tego chcę Wam pokazać jeszcze jedną nowość, która też ze mną pojedzie, którą zabieram do Wrocławia, którą będziecie mogli we Wrocławiu zobaczyć. Bardzo nieładnie je trzymam, fatalne pokazanie, ale są to otulacze na druty. Szczególnie do robienia, <laughs> szczególnie przydatne dla osób, które robią na drut. Robią na przykład skarpetki i z tymi skarpetkami podróżują, przemieszczają się, to tutaj można te skarpetki zabezpieczyć. Ja Wam to zaraz pokażę na innym nagraniu. I te otulacze też są w różnych kolorach, takich jakie tu widzicie, czyli takich, jakie chciało mi się szyć. Miałam ochotę sprawdzić po prostu i zobaczymy, czy będziecie nimi zainteresowani. Ja na razie owładnęłam, wiecie, no mnie owładnęło robienie skarpet, więc mam nadzieję, że troszeczkę to ochroni moje druty, bo są to miękkie otulacze, ale mam nadzieję, że trochę ochronią moje druty i je zabezpieczą, bo w ciągu 3 dni pozbyłam się 3 drutów i było to tak irytujące i wszystkie druty 3,25, 2 zostały złamane, a jeden zgubiłam. Więc było to wielce irytujące i teraz mam nadzieję, że ich nie będę gubiła. Te otulacze tutaj mają różne kolorowe środki. Jak wiecie, co mi w serduchu grało, to sobie tutaj zrobiłam. No i zobaczymy, czy stwierdzicie, że one są właśnie użyteczne i się Wam do czegoś przydadzą, czy nie. Na pewno są mega urocze i to jest strasznie fajna rzecz, takie maluchy. Koniec wszystkich rzeczy, jak na to popatrzycie, do tego wcale nie jest tak dużo, a ja wiem, ile to mnie kosztowało pracy, ile mnie to kosztowało właśnie energii, żeby je tutaj, żeby to wszystko powstało i no, jest ich dużo. To ja się teraz z Wami żegnam, idę im jeszcze robić spa i dodawać wszystkie te rzeczy, które powinny one mieć w środku. Idę je pakować, idę się pakować i widzimy się na targach albo na jutrzejszych, czyli jak Wy to oglądacie, to one już pewno były we Wrocławiu, więc jeśli się tam widzieliśmy, to bardzo Wam dziękuję, że przyszliście. Ja już z tego miejsca no, nie czuję ogromne wzruszenie, że te torby, które tutaj powstały, wiecie, na poddaszu z kotami, z tym jak sobie szyłam w słuchawkach, że one trafiają do Was, do Waszych domów i Wam towarzyszą. To jest tak, no dla mnie to jest zawsze niesamowite uczucie, więc bardzo Wam dziękuję, że wybraliście moje torby, że tutaj w ogóle byliście, oglądaliście ten odcinek, chociaż przyszliście po dzierganie, a o dzierganiu tutaj dzisiaj nie było, ale było o tych około dziergających rzeczach. Dziękuję Wam jeszcze raz, nie mogę się doczekać na jutro, cieszę się szalenie po prostu na te spotkania z Wami. No i mam nadzieję, że nie znajdzie się tutaj nikt, kto ewentualnie nie miał odwagi, żeby podejść i powiedzieć cześć, bo śmiało. <laughs> No, dobra.
Dziękuję, że byliście. I do zobaczenia w normalnym, regularnym odcinku i mam nadzieję, że jutro też kupię dwie włóczki na projekty, które będę chciała. Zostańmy w kontakcie, zostańcie tu. Dzięki, że byliście. Pa!